Masz w sobie negatywne emocje i wierzysz w to, że ci się nic nie uda, że jesteś do niczego i mimo twoich wiecznych starań jesteś po prostu w tym samym miejscu, to na wszystko odpowiedź jest: masz rację. Ale jeżeli masz w sobie wiarę i chcesz coś osiągnąć, chcesz zmienić swoje życie i robisz wszystko, żeby temu, temu pomóc, to też masz rację. Twoja świadomość i podświadomość kierują cię w tą stronę, w którą chcesz. Więc to ty dajesz sygnał światu, dajesz sygnał sobie i swojej podświadomości, co chcesz robić. Czy chcesz być zwycięzcą i robić coś pozytywnego, czy chcesz się karmić tylko e, wiecznymi jakimiś wymówkami, wieczną negatywną energią i potwierdzaniem tego, jak bardzo czegoś nie chcesz osiągnąć. Henry Ford czy wielu innych jeszcze ludzi, którzy byli najbogatsi w tamtych czasach i osiągali coś, co nie było dla przeciętnych ludzi, robili to po czterdziestce, nie mając szkoły, nie mając takiej edukacji, yy, można powiedzieć, przeciętnej. Robili to, bo wierzyli w to, chcieli to robić i po prostu to się ziściło od wewnątrz na zewnątrz.